Siemanko, z tej strony RurkuX i to jest drugi odcinek z serii Torchlight dwa. I tak, może kilka informacji, nim pójdziemy. Po pierwsze, znaczy nie, dobra. Tak, dowiedziałem się, co to jest, to się dowiedziałem, że to dla zwierzaka. Po prostu nie ogarnąłem. Było, ten, potem się spytałem brata i mi powiedział, że to jest do zwierzaka. Czekajcie. O. Ale nie, nie jest to dobra. Po drugie, to nagrywam dwudziestego dziewiątego października. Tak po prostu to jest dzisiaj poniedziałek. Tak będzie i no to po prostu i powiedziałem, że sobie ten już nagram ten, jak to się nazywa, już nagram te dwa, trzy odcinki. No. No i co tam mieliśmy? Yy, mieliśmy tak. Czekajcie. Aha. Miałem ten, one po każdym przejściu. Yy, od nowa. Gram wszystkim, dosłownie. Tylko dzisiaj grałem Janną, supportem. Właśnie, mogliście zauważyć, ale trochę osłabiłem ustawienia grafiki, ale to ciutkę. Bo wiecie, jednak nie, na, nie najfajniej się ten y, nagrywa w dwudziestu do dwudziestu pięciu F P S-ach, nie? I co? Bez nóg. Idzie tu do mnie. Glovis. Okej. Naprawdę Torchlight dwa jest epic. Nie wiem, co ma mi tam kolega mówi, że ja się na tej grze nie wybije na YouTubie. Że tego nikt nie będzie oglądał. No ale nie będę nagrywał. Ja nie nagrywam y, po to, żeby jak najszybciej zdobyć więcej widzów. Jakbym, jakbym o to, to bym pewnie nagrywał Minecrafta od razu, nie? Ale stwierdziłem, dobra, są ludzie, którzy o wiele lepiej na pewno nagrywa, będą nagrywać Minecrafta ode mnie. I se odpuszczę. Tak, ja będę trochę w Blitz, trochę tam jak jest? Trochę kons Constructions. Bo to są takie przywoływania, nie takie... Jak to się nazywa? Nie wiem. Mm. Takie maszyny różne. Jest. Moje gówno tankuje. Yeah. Mm, no tak. I co, panowie? Mm.
W ogóle nie wiem, pewnie każdy tak uważa, ale głupio, że... Bo wiem, że Google teraz przejął chyba już YouTube'a. No dobra, nie wiem, tak tylko mówię. I że wiecie, tak nie da się już ustawić ceniku, tylko imię, nazwisko. No nie każdy chce ten się pokazywać imieniem i nazwiskiem. Właśnie coś trochę głupie. Dobrze, i właśnie ja miałem się w ogóle ten inaczej nazywać na początku. Miałem się w ogóle inaczej nazywać na początku na YouTubie, ale właśnie ten Lich Grave. Okej, jakiś szmaciarz. O, styknął. O, styknął. Chodź tu, chodź tu. Jakie fusrodach jakieś. Gnój ma. No, padnij się. The fuck? Chest. No, kurna, wiecie co? Bardzo przyjemnie jest. O, to jest taki quest poboczny. I to strasznie poboczny. Tak powiem. Strasznie poboczny. What the fuck. Co ja pierdolę? Atmog. Lich Grave. Te Lich Grave'y są fajne. Pamiętam, że jak grałem w betę, to jeszcze nie było tych Lich Grave'ów. Przynajmniej nie pamiętam ich. Ale one są fajne. No, trochę rzadko, ale są fajne. Bo widzieliście, że takie coś sypie. No. Okej. Oczywiście muszę pamiętać o tym. Nie będę wam tłumaczyć, co się dokładnie dzieje. Nie wiem, czy to jest broń dla mojej klasy, ale poczekaj. O! Mogę tego młotka nosić. Okej, na pewno jest lepsze od tego, co ja mam. Nie wiem, co jest lepsze. Więc... Kurna. A ty chill. Jedynki jest pamiętne. Tylko tam chyba było jakieś tam elektryczne, coś w tym stylu. Tak będzie zawsze teraz wymiata. Ciekawe, jak będzie się nazywać odcinek. A właśnie. Mm, ja do tej, ja wszystkie filmiki, które robiłem do tej pory, to robiłem ze spontana, wiecie o co chodzi, nie?
Każdy chyba wie, o co chodzi z tym, że robi się coś ze spontana. Poczekajcie. Trzy. Nie. What the hell? What the hell? Healing bot. Healing? W jakim sensie healing? A patrzcie, jakie cwane. To leczy, no. Czekajcie. Ej, Rulku, you don't say. Rulku, jak na to wpadłeś? Jak na to wpadłeś, że to, że to leczy? Bo dlatego, bo przeczytałeś, jak to się nazywa. To jest healing bot, to jest takie oczywiste, nieprawdaż? Co nie, właśnie zwątpiłem przez chwilę. Bo naprawdę on nie chciał leczyć. A to leczy co jakiś czas. A tego da się więcej niż jedno przyzwać? <laughs> Już myślałem. Nie. Ale pewnie jak się tam wyskiluję do któregoś. Aha, okej. Weapon. Rak? No stoisko, nie wiem. Rak. Handcannon, bo Jezu. Tak, po co mi handcannon? Znaczy nie wiem, dla jakiej to jest klasy, czy to dla mojej klasy? Dla Engineera? Czy dla Outlandera? Sorry ludzie, w tym, w tym, o tym to ja za bardzo nie ten, nie czytam, więc nie wiem. Ja tam, e, tutaj ta gra mnie, wiecie, ja chcę nagrywać takie gry, które lubię, nie dla mnie zbytnio. Ja po prostu chcę nagrywać, yy, chcę nagrywać tak, że, żeby, wiecie, bo ja, bo kto by nagrał, nie? A dobra, nagram to, żeby widzowie, żeby mieć widzów. Na przykład ktoś może lubić średnio Minecrafta, ale chce mieć widzów i Minecraft nagrywa. Nikt go nie zmusza. Jest y, na pewno o wiele więcej ciekawych pomysłów na zdobycie dużej ilości widzów. Nie? Kurde, za cicho mówię. <laughs> Rurku, zamknij japę. Znaczy nie, nie zamknij. No. Nie. Chcesz się bić lamą? Chcesz się bić lamusiem? No. Mam nadzieję, z Rurkiem i... Co zgubiłem? O, tak, to jest Leczy. No śpiewam. No, tak, spadaj. Tam na dół. A, tam na dół nie da się zejść. Ja nie skapnąłem się. Przestań być japę, człowieku. Jeb! No to jest O P jak ten. Damage'a zadaje podobnego jak woja. Wiecie, sle, cięcie. Nie, bo w jedynkę grałem na polskiej wersji, a w dwójkę już na, na angielskiej. Czemu? Nie wiem. <laughs> Ale tylko po co zaczynasz temat, jak odpowiedź jest, że nie wiesz. Kurwa, ja pierdolę sana, nie ogarnę. Mhm. Mm. Healing bot. Czekaj, to jest bodajże piąty. P, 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 P. Jeb młoda, no. Jaki dziki damage. Tak się czasem mówi, że jak masz dziki damage. No dobra, ja tak mówię. Kurwa. Nie, bo to tam czasem, wiecie, jak jest na tych fejkach czy coś, to czasem właśnie też tam, jak są te komiksy, to komiksy są to właśnie nagle pojawia się czasem, a ja dziki damage. I teraz blony. Rengar ma dziki damage. Aż taki zły. Ale ej, lol, ja tego magiem nie robiłem chyba. Bo do tej pory walczyłem z dwoma bossami tylko. W ogóle dziwi, bo y, tutaj jest bardzo mało questów. W miarę. Każdy jest liczony, to bo te questy tak chyba działają. A ja lecę. Nie. Oh shit. Oh shit. Dobra, wchodzimy do bossa, ludzie. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwać teraz. Ale wiecie, ja tam będę nagrywał jeden po drugim, więc to tam na, na miesiąca wchodzi. No ale odcinek jednak trochę trwa. Lecimy z trzecim levelem na na... Aha, no to nie.
Ej, nie, ja to chcę, ja to chcę. Ja to chcieć. Skrzynka. Yeah. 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 Skeleton Slayer. Hmm. Up, up. Sie. Ej no. Lol, wyglądało trochę groźnie. Shit, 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 oh shit. Ej, patrzcie na to. Przeżyłem tylko najtwardsi. Albo nie, nikt nie przeżyje oprócz mnie i mojego zwierzątka. I bota. Mm. Ja tutaj, wiecie, muszę wszystko dokładnie. Wiem, dojdę pod to wejście do bossa, ale to, to chyba już zaraz koniec odcinka. Tak, to już koniec odcinka. Tego będzie. Mm. Mm, no i co? No to będzie tyle na ten odcinek. Jak to skończy, to będę się na następny. Hmm. Będę tam kontynuował niektóre tematy. Będzie w ogóle właśnie o tym YouTubie, nie? Znowu. Na YouTubie, o YouTubie. Ba, Dobrze. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mm, na razie i cześć.